Witamy wszystkich. W dniu dzisiejszym postanowiliśmy odwiedzić Pałac Pakoszów, który znajduje się w granicach miasta Piechowice w województwie dolnośląskim. Jest to barokowy pałac z 1725 roku i został on wpisany do rejestru zabytków. Obecnie pałac ten jest przekształcony w hotel, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, aby go odwiedzić i zwiedzić, tym bardziej, że możemy wejść do kilku sal, aby pooglądać ich piękno i przenieść się do czasów świetności tego pałacu.
Znajdujemy się w sali Fryderyka Wielkiego, gdzie możemy napić się aromatycznej kawy lub odpocząć przy deserze. Następnie udajemy się do pałacowej biblioteki, gdzie można zagłębić się w ciekawej lekturze i odpocząć w ciszy i spokoju. Przechodzimy na salę balową o powierzchni ponad 100 m2. Sufit zdobi malowidło przedstawiające sceny alegoryczne, ściany pomieszczenia zdobią portrety burmistrzów i patrycjuszy jeleniogórskich, jak również ozdobne freski. Z okna rozpościera się widok na otaczające góry i zamek Chojnik. Ten wspaniały pałac u podnóży Karkonoszy został wybudowany przez zamożnego kupca. W początkowych latach świetności tego pałacu znajdowała się w nim bielarnia lnu. To dlatego między innymi przed pałacem nie ma zbyt wiele drzew, a znajdują się wielkie odkryte tereny, na których suszono len.
Pałac barokowy został założony na planie prostokąta z bocznymi ryzalitami, czyli takimi występami z lica elewacji. Nakryty jest łamanym dachem. Cały budynek jest murowany z kamienia i cegły. Główne skrzydło pałacu jest podpiwniczone i dwukondygnacyjne. Elewację ożywiają ramowe gzymsy, kamienne obramowania otworów okiennych, podokienniki, a także lizeny. Lizeny z kolei są to takie pionowe występy w murze zewnętrznym. Układ wnętrz jest dwutraktowy i w części pomieszczeń zachowały się sklepienia kolebkowe.
Z pałacowego ogrodu rozciąga się wspaniały widok na Karkonosze, a w szczególności na śnieżne kotły.
Jak już wspomnieliśmy wcześniej, miejsce to było przeznaczone pod bielarnię lnu. Następnie zostało zmienione w piękny barokowy pałac, a obecnie przekształcone zostało w hotel. Jest to miejsce warte odwiedzenia, gdyż łączy historię z nowoczesnością. Zapraszamy wszystkich do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi filmikami, klikania łapek w górę oraz komentowania naszych filmików. Dziękujemy za wytrwanie do końca i pozdrawiamy.